Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, czy do niego warto jest wrócić? Karty przełożyłam i tradycyjnie wlosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Księżyc. Co wychodzi naprzeciw? Rydwan. Wynik, odpowiedź, rada. Osiem mieczy. Dołożę kartę. Czwórka buław. Dołożę kartę. As kielichów. Sedno. Piątka buław. Przepraszam, na spodzie talii to jest piątka buław. I to może być tło czytania. To jest otoczenie. Prawda. Mówienie prawdy. Sedno, księżyc. Rozstanie. Niespełnione oczekiwanie. Jest dużo wątpliwości, tajemnic, niepewności. Ta droga jest długa i kręta. To jest zagubienie, brak gwarancji. Księżyc pokazuje iluzję lub życie w schemacie. Nie mamy poukładanego swojego wewnętrznego światu. Księżyc pokazuje mężczyznę, mami synka, który był wychowany w silnej kobiecej energii. Ale ty za to nie odpowiadasz, który w związku będzie potrzebował raczej ukołysania niż partnerstwa. Taki mężczyzna szuka kobiety, która będzie jemu matkować, aby była jego psychologiem. Chce, aby jemu pomagała. On nie chce partnerki, chce pomocy. Księżyc nie wróży nic dobrego. To jest związek niestabilny, niepewny, niepewny co do przyszłości. Mogą pojawić się romantyczne uniesienia, ale dwie strony lub jedna ze strony ma zamknięte na nas serce. Co wychodzi naprzeciw? Rydwan. Po trupach do celu, nie bacząc o nic i nikogo. To też jest niemożność rozstania się z kimś. Wyraźna dominacja mężczyzny. Porzucenie rozwoju osobistego. To są konflikty, niepotrzebne wyjazdy, spotkania, podróże, komunikacja, wiadomości.
Wynik, odpowiedź, rada, osiem mieczy, czwórka buław, as kielichów. Kobieta z niską samooceną, z niskim poczuciem własnej wartości, która uważa, że nowy partner podniesie jej poczucie wartości, podniesie jej samoocenę, pomoże jej załatwić swoje przeszłe sprawy, jest w dużym błędzie. Wartościowy mężczyzna nie jest zainteresowany taką kobietą. Kiedy wartościowy mężczyzna zobaczy, że kobieta ma z tym problem, to taką kobietę omija dużym łukiem. Wartościowy mężczyzna chce, aby kobieta szanowała swoje zdanie, szanowała się i wnosiła się na pierwsze miejsce. Nie chce kobiety, która poświęca się dla innych, która nie ma zdrowego dystansu do swoich spraw. Jeżeli wracamy do byłego, to znaczy, że łapiemy się prostego rozwiązania. Idziemy drogą, która, którą znamy, czyli nie trzeba się ponownie poznawać, robić dobrego wrażenia, budować nowych wspomnień. Jednak pamiętaj, że były jest byłym i nie bez powodu. Jeżeli będziemy myśleć i robić te same rzeczy, ale w innej odsłonie, to on się zmieni. To odpowiadam, że on się nie zmieni. A dlaczego on miałby się zmienić? Dlaczego ma się zmienić do eks-partnerki? Rozstanie daje ci szansę na bycie jeszcze lepszą osobą. Chcesz jeszcze raz przez to przechodzić? Topić się dwa razy w tej samej rzece? Tylko dlatego, że boisz się spróbować, spróbować czegoś nowego? Jeżeli wybieramy, powielamy łatwe rozwiązania, to mamy trudne życie. Jeżeli wybierzemy trudne rozwiązanie, to mamy łatwiejsze życie. Teraz możesz być z kimś, kto udowodni, że na miłość nie jest za późno.
Nie jest za późno na nowy początek. I nie będziesz czuła się samotna, zablokowana, czuła lęk, ale będziesz czuła miłość wobec twojej osoby, bo kobieta to czuje. Czuje, że jest niekochana, albo czuje, że jest kochana. Życzę Ci, abyś znalazła dojrzały, dojrzałego i wartościowego partnera. Zachęcam Cię do rozwoju osobistego, który pomoże Ci stanąć na nogi, bo partner nie jest od tego, aby rozwiązywał Twoje problemy, problemy z przeszłości. On chce partnerkę, która jest zadowolona, szczęśliwa i chce przy niej się rozwijać. I Ty powinnaś przy nim się rozwijać. I powinnaś się dowartościowywać. I tego Ci życzę. Życzę Ci dużo miłości, spontaniczności i takiego zdrowego dystansu. Dziękuję. Dbaj o siebie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.